Kura niedomowa. Też sobie wymyśliła. Takie były myśli <laughs> i zastanawianie się wielu, wielu osób. Szczerze powiem, nie miałam pomysłu. Afirmować siebie w sposób imienia i nazwiska jakoś nie bardzo chciałam. Wydawało mi się to nie takie nie moje, nie po mojemu. A chciałam, żeby było tak przewrotnie, zabawnie, śmiesznie, jak to jest często ze mną. No i powstała, no, kura niedomowa, zamiast babka niedomowa, bo tak mogłoby to być różnie. Pomysłów było mnóstwo, tysiąc pięćset, sto dziewięćset. Kura niedomowa, więc kto to jest kura niedomowa? No to jestem ja. Kobieta o wielu twarzach, wielu rolach. Taka jak każda z nas, jak ty, jak twoja sąsiadka, siostra, mama. Kura niedomowa nie ma wieku, bo prawdziwa kobieta nie ma wieku. Kobieta jest jak wino, wiesz o tym sama dobrze. Uznałam, że będzie elegancko, wiesz, tak mm, kalendarzowo, tak jak się powinno robić, że zacząć od początku. Ale kurczę, każdy jeden nowy dzień to jest początek. Znam takie hasło, które bardzo, ale to <laughs> bardzo postawiło mnie kiedyś na nogi. Beginning is always today, czyli początek jest zawsze dzisiaj. Tak. I zapamiętaj to, bo będzie się to przewijało bardzo często.